Dawaj, nie? Jakby oni nie dojechali.
Wie, po głowie. Ale nie w trójkę. Zamykam go ode. No.
Kurwa mać! Pół dnia, dziewięćdziesiąt sześć mniej.
No.
Trójki!
Side gdzieś na trójkę.
Trójki!
Trójki. No. Gdzie jest gościu?
Kurwa mać!
To nie pik... Następny, oni nie wiem, czy nie stakują tego.
Ba, ba, bale troje.
Możemy pojedynczo nas wyje... Pali się. Brawo. C T.
Za późno.
Sejwują.
Kurwa, gaszę.
Do prawej, do prawej, do lewej.
Mam.
Mida przeskoczył. Mida raszuje.
Lewego jednego dostał.
<laughs>
<laughs>